Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku nagrywam historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i zaczynajmy. Chodźmy do naszej rodzinki i tam już sobie zaczniemy dzień. <clears throat> Dobra, muszę wstać. I w sumie chciałem pograć, więc się przeniosę. Dobra, odłożę to. Dobra, i teraz odłożę kulę i sobie pogram. <laughs> A nie, miałam jeszcze wziąć rzeczy z windy, dobra. To odłożę to tutaj i pójdę po te rzeczy. Dobra, żeby były niedługo. Jadę na zdjęcie gipsu i zobaczymy, czy jest wszystko ok. Zobaczymy. Dobra. Chodźmy. Plecak położę tu. Na razie w ogóle nie jadę do szkoły, ale gdybym jechała. Dobra, położę sobie to tutaj. Okej. I teraz mogę usiąść i w sumie to na razie myślę, że <clears throat> grać. Dobra, chodźmy, zanim zacznie się wkurzenie, co tam jest. O, co robisz? Um, gram. Ech, no mogłabyś się uczyć, ale dobrze, no niech będzie. Yy, zaraz, w sensie zaraz idziemy gdzieś spać, bo jest już dosyć zaraz późno. Już jeszcze jest jasno, ale jest już późno. A bo jutro idziemy bardzo rano na kontrolę i może zdjęcie gipsu. Okej, okej. No właśnie, więc proszę, idź już spać. No dobrze, dobrze, już idę spać. No, mam nadzieję. Dobrze, to my wychodzimy. Masz tu mm, kulę. I proszę iść już spać. Dobrze, to pa. No papa. Dobrze, no jak mi mówią, że muszę iść spać, to pójdę już. No nie chce mi się, to biorę jutro to, to sobie tu zabierz. Idę spać. Dobra, pojedźmy teraz do małego. Zostawimy jej otwarte drzwi, żeby jak coś widzieć, czy śpi, czy nas oszukuje. No ja tak, jest to bardzo dobry pomysł. No, <laughs> widzisz? Dobra. Chodźmy. O, mały, chodź już spać. Dobra. Odłóż sobie tutaj swoją książkę. Przebierzemy cię. Dobranoc, dobranoc. Dobra. Odłożę jego rzeczy, przygotuję na jutro do szkoły.
<clears throat> Dobra. Chodźmy teraz jeszcze my spać. Kotki są chyba u góry. Tak, kotki są u góry z nami, ale w sumie to musimy iść spać i tak naprawdę prawie zaraz wstawać, żeby przygotować jedzenie, wszystko i w ogóle, żeby udało nam się szybko dojechać do no, szkoły i szpitala. No właśnie. Dobra. Chodźmy już teraz spać. Dziewczyny jeszcze śpią. I dobrze, że udało mi się tak uspokoić. Chodźmy już spać. Nad ranem. Mm, dobra. Musimy znowu wstawać. Ja się szybko przebieram. Ty też się przebieraj. Bo trzeba zaraz lecieć. Dobra. Chodźmy do dziewczyn. Bierzesz jedną, ja biorę drugą. Smutek w drugą rękę. Butelka. Sprawdzam, super. Ty sprawdzasz, super. Dajemy, ok. Teraz tak. Torba jest. Dajemy dziewczynom smoczki. Bierzmy te torby. I chodźmy na dół. Czekajcie, ja mam... Potrzebuję telefonu. Dobra, wrzucę na razie. Okej. Dobra, jedźmy teraz na dół. A co to robimy, to mam dzisiaj pracę? No mam. Dobra, no to ja muszę zarzucić małego i z dziewczynami i z Lili pojechać do szpitala. Wolałaby mnie, no ale nie mam wyboru. No niestety. Mm, Okej, dobra, teraz tak. Włóżmy y, dziewczyny. Okej. Mm. Dobra, muszę wziąć. Ty weź swój telefon. I myślę, że lecisz do pracy, a ja sobie jakoś z tym poradzę. Okej, mam nadzieję. No, nie mam innego wyboru. Dobra, pa, pa. Dobra, dziewczynki, obudziłem waszego brata. Wstawaj, kochanie. A, cześć, mama. <clears throat> No cześć, kochanie. A dlaczego jest jeszcze tak ciemno? No bo wiesz, jest jeszcze dosyć rano. A to dlaczego tak szybko wstaję? Bo dzisiaj wysiadę z swoją siostrą na zdejmowanie gipsu, weź swój plecak. I musisz rano wstać, żebyśmy po prostu zdążyli z wszystkim. A, okej, rozumiem. Dobra. Mm, siadaj tutaj, pozostawię to twojej siostry. Możesz z niej do nich coś powiedzieć czy coś, a ja teraz zrobię nam jedzenie. Mm. Okej, idealnie. Że dam każdemu tofu jajko. <clears throat> Dobra. Jeszcze dziewczynom, bo powoli rozszerzamy im już dietę. Musimy kupić nowy ten, ale to za chwilkę. Dobra, zaraz... Um, zaraz obudzimy twoją siostrę. Nieważne, nie skomentuję tego, dlaczego siedzę w wózku dla dziecka. Um, czekajcie. No nie no. Proszę, dziękuję mama. Zaraz ci jeszcze naleję picie. Resztę to dla twojej siostry. <clears throat> Zaraz jeszcze twojej siostry młodszej nakarmię. Proszę, dziękuję. Dobra, teraz nakarmię twoją małą siostrę. Okej. Wrzucam do miski. Dobra, teraz jeszcze muszę polecieć po kotki, bo... A nie, tu są kotki. Okej. Myślałam, że pojechały na górę, a najwidoczniej nie. Dobra. Damy im trochę więcej dzisiaj jedzenia. Może jedno chciał to sobie jeszcze jedzonko z misek. Dobra. Teraz tak, wezmę twojej siostry, ty tu zostań. Albo nie, chodź ze mną. Kotki też tu zostaną. Jedziemy zaraz na drugie piętro po twoją siostrę, żeby zjadła. I wtedy um, ona dzisiaj idzie do szkoły. Wiesz co, ona dzisiaj raczej nie pójdzie, bo przez to, że idziemy zdejmować gips, ale już i to myślę, że pójdzie, bo no musi już iść. Okej. Wstajemy. Mamo, jeszcze chwilę. Nie, wstajesz. O, przebieraj się. Mm. Okej, okej. Przebrane, dobra, bierz kulę. Torbę możesz wziąć tylko gdy... Jeśli uda ci się ten... Mm. Mogę w sumie potem do torby włożyć... Dobra, wkładam jedną kulę, bo chcę sobie wziąć tu coś. Dobra, to weź tam sobie, co tam chcesz. Może coś ci się przyda, czekając w poczekalni. Dobra. <clears throat> Już, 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 dziewczynki. Dobra, idziemy. Wszyscy do windy. Jedziemy teraz na dół. Yy, mały, bierz sobie teraz, teraz tak, muszę się tutaj zorganizować. Bo potem mi będziesz już mogła pomóc, bo będziesz miała tylko jedną rękę zajętą, a nie dwie. <clears throat> Dobra, teraz tak. Tyle zjeść, zjeść szybko.
Wypite. I wstaw zmywarkę. Zmywanie. Mhm. Jeszcze szybko wyłączam telewizję. A. Światło. Dobra, lecimy. No nie, jeszcze najpierw muszę zapakować rzeczy tutaj. Teraz dopiero lecimy. Okej. A co najpierw, no najpierw mały do przedszkola, do żłobka, czy tam do przedszkola. <clears throat> Okej, dobra. I teraz znowu do szpitala. <clears throat> Na pierwsze piętro. Chyba poszłam na pierwsze piętro. Powinnam pójść na pierwsze piętro. Zobaczymy, jak to tutaj będzie. Okej. Okay. Dobra, usiądź, to ja pójdę sobie. Dzień dobry. Ja tutaj przyszłam. E, tak, wiemy, proszę pani, ale niestety jest pełno jeszcze klientów umówionych przez panią. No, ale nie możemy wejść wcześniej, jeśli ich nie ma. Proszę pani, niestety muszę ich poczekać. No dobrze. Hmm. Poczekamy wtedy. Ja, ja też. Mamo, ale ja nie chcę. Tata. Dzieci, musicie. Nie, my musimy tu iść. Musicie. Dzień dobry, czy możemy wejść? Tak, proszę państwa, ale państwo są dopiero drudzy, jakby do wejścia jeszcze czekamy na osoby. Proszę pana, no. Dobrze, dzieci, siadajcie. Przepraszam, czy mogę się pani przesunąć? A, tak, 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 oczywiście. Dobra, postoimy sobie jeszcze. Och, po co ja tu musiałam przyjść? Musiałyśmy tu przyjść. Dlaczego? Nie wiem, dobra, może ja wezmę numer, będzie szybciej. Załóżmy, że nikt nikt nie ma pierwszego. Dobra, mam nasz numerek. Mam nasz. Ach, dobra, mój numerek. Okej, jeszcze ty masz numerek. Okej, wezmę nasz numerek, mamy. Szóstka. Dopiero szóstka. Wow. Dobrze, proszę państwa, proszę się ustawić w kolejce w takiej, że państwo powinni wchodzić. No dobra, no to my pierwsi, dzieci, chodźcie tu. Weź ich. <clears throat> Ja trzecia. O, to może tak lepiej. Um, ja czwarta. Piąta. E, my tutaj szósta. Dobrze, dobrze rozumiem. E, ale czekamy jeszcze na pie, jakby pan, państwo, którzy, państwo, którzy byli pierwsi. Okej, dobrze. Ja usiądę, a ty ten. No nie wiem, no chyba się doczekamy, ale musimy jeszcze chwilę poczekać. Hmm. No dobra, to co teraz zrobimy? Mam pomysł. A jeśli chcecie wiedzieć, co się wydarzy jakby dalej, to wyczekujcie drugiej części, a ja widzę z wami już w następnej części. Pa, pa!